Zaczniemy sobie tutaj od małych pozdrowionek. No i co? Halo, halo, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Kacproo i zapraszam was na kolejny materiał z Metin2 na serwerze oczywiście Polska. Na wstępie chciałbym wam bardzo podziękować za mega aktywność pod ostatnimi filmikami. Tutaj widzę, że też seria z szamanem się przyjęła, więc dzięki za wszystkie łapki w górę, za komentarze, bo naprawdę się fajnie czyta, fajnie odpisuje. No to co, przejdźmy sobie do odcineczka. Tutaj jak widzicie otwieranie tych czekoladek, tam jeszcze wtedy był event walentynkowy. Z tych czekoladek lecą nam tam autopoty te małe, ale najbardziej to chodziło mi o mikstury 60 na szybkość ruchu oraz tam te zielone na szybkość ataku na pół godziny. I jeszcze fajnie, bo jak tam padniemy czy coś, no to ta na szybkość ataku nam się nie resetuje, tylko dalej ją mamy. Więc no to naprawdę mega fajny tam odpał, jak na start. No i co, tutaj sobie robiłem tam powoli konia bojowego, coś tam brałem właśnie udział w tym evencie walentynkowym. No i przymierzałem się, żeby tam właśnie pójść po expić trochę wyżej, bo mówię tak, żeby ta jakoś seria nie stała w miejscu. Cały czas tam, nie wiem, tak powoli to rozgrywałem i tak dalej. Ja mówię, no teraz może trochę tym szamanem się tryharduję, no bo tak, jak szczerze wam powiem, no dobrze mi się nim na razie tam gra. Fajnie, że dodali stakowanie tych potek, bo wcześniej pamiętam, że nie było można i no była masakra, jak chodzi o miejsce z tymi potkami, bo to wszystko praktycznie szło do handlary, a teraz wiecie, postakujemy sobie, no to tam zawsze jakiś odpał. Wziąłem się za robienie tego konia bojowego, tam powoli sobie te misje robiłem, no a tutaj już udało mi się skończyć zęby orka, więc bardzo fajnie, bo jeden biolog będzie już za nami. Musiałem sobie tam wydropić kamień po tych zębach. Jak widzicie, no na czarnych orkach na początku nie szło to za dobrze, bo nie miałem jeszcze tam eku, nie miałem szarfy, tam naszyjnika i tak dalej. No więc co, tam zaraz sobie zrobimy taki mały upgrade postaci, tutaj level up 36 już wpadł. Też wiadomo, no biolog jest skończony, tam dwa skille są, no to można coś ruszyć sobie z poziomem. Zobaczymy zaraz tam po jakim czasie nam dropnie ten kamyk. Tutaj level up właśnie wpadł 37. Dajemy sobie tam punkcik w skowyt. Powiem wam, że skowyt bardzo fajnie działa ogólnie, bo to działa jak taka pelerynka. Jak jest większa grupa, uderzymy tym skowytem, to wszystkie te moby do nas tam biegną. No ale co, kamyk udało się wydropić. Tutaj jeszcze przypadkiem jakąś misję odebrałem. I oczywiście dostajemy za pierwszego biologa 10 szybkości ruchu. Ze szkatułki poleciało nam 5 dłoni krytyka, czyli tak zbytnio nic ciekawego. Tam już widzieliście Rubinka. EQ sobie tam przełożyłem, tam jakiś talizman, który miałem gdzieś tam, nawet nie wiem skąd go miałem, po prostu tam leżał sobie w ekwipunku. Miał coś tam defa, no to mówię, a dobra, To lecimy. Co tutaj ten rubin legendarny wsadzony, tam na woju go sobie wbiłem, więc nawet grosza za niego nie dałem. Bierzemy pelerynkę, jeszcze tam zbufamy się. No i co, pierwsza próba. Zobaczymy, czy damy radę uciągnąć całego spota na bo. Jak widać, no, za dużo nam nie robią. W sumie to praktycznie nic nam nie robią. Więc można będzie sobie trochę poekspić tutaj. Przy okazji nadrobię sobie zębów orka, bo będę chciał wam pokazać tam, nie w tym, ale w kolejnym odcinku, jak samemu tam sobie można trochę dorobić czystych wonów. No ale co, o tym może trochę później. Może po prostu w kolejnym odcinku, nie będę spoilerował na razie co i jak. Przejdźmy sobie zatem do dobijania 38 już poziomu. Tutaj co mogę powiedzieć też o samym expie na bo. No, expiło się jak widać łatwo, bo w sumie te moby tam nic nie robiły. Jedyny minus, że jednak mimo wszystko mało tego expa leciało, ale też tego odpału na expa nie było za dużo, bo co tam Bengal, 30% pierścień, 50%, no i ta mikstura zarania jedynie tam wlatywała, no to no, za dużo tam nie było, mówię, bo tam jeszcze można było jakiegoś PDK z Isa wyciągnąć, tam wiadomo, bonus za kostium czy coś, ale ja tam nie używałem, bo mówię początkowo tylko tam do 40, żeby wiadomo sobie kolejnego biologa rozpocząć. Tutaj 39 już siedzi, więc co, jeden level został. A później pojawiły się małe problemy, bo tam ktoś zaczął się wbijać na spota. Ja tam sobie biegałem jeszcze w międzyczasie tam na woju jakiegoś Razadora, coś, to mówię, a dobra, to się przeniosłem i tam level dobiłem na innym spocie już ten 40. Zresztą co, zaraz sobie zobaczycie. Odebrałem też sobie oczywiście misję z tymi odłamkami, żeby się tam zbierały, będziemy sobie klikali. Możecie w sumie mi dać znać w komentarzach, czy na tej postaci, bo zrobiłem sobie tam jeszcze inne postacie na tym koncie, żeby tam wiadomo więcej tego było wszystkiego, tych odłamków. No i możecie mi dać znać, czy te alchemię, co będziemy przerabiać, tam wiadomo, tam jakieś antyki, legendy i tak dalej, to czy zostawiamy i klepiemy tak długo, aż nie wbijemy sami, wiadomo, tam coś dokupować będziemy i tak dalej, ale czy po prostu tam sprzedawać, żeby na jakieś eku było, czy chcecie zobaczyć, jaką alchemię tam się da samemu powolutku, małymi krokami zrobić na PL-u. To mi tam dajcie znać w komentarzach, jakoś to tam ogarniemy. Tutaj co, dalej robiłem sobie tego konia. Tam jeszcze na 40 levelu poszedłem do wiadomo dropić sobie odłamki w międzyczasie, jak tam się nudziłem. No i co? Miałem jakieś tam zwoje egzo, to mówię, a czytam sobie to błogosławieństwo i jedno mi się udało wbić pomyślnie, przy czym błogo wskoczyło na M4. Tutaj jeszcze wbiłem 41 poziom na tych egzotach podczas tam dropienia odłamków, to chyba drugiego dnia już było.
Jo, chyba na pewno. No i co? Przejdźmy do wrzucenia sobie tam dwóch zmianek w tygrę. Tutaj pierwsza, no i druga. Chodziło mi tylko o HP, no bo to właśnie była zbroja na te moje dropki. Co tam będę sobie robiły podkory. Tutaj wyszło mi 2k HP, tam jeszcze 10 wiatr. No to mówię, a dobra, to już zostaje. Taką sobie zostawimy. Tam w tle, o, widać nawet mojego wojownika gdzieś tam. No i co? Dalej męczyłem tego konia. <laughs> Może to trochę dziwnie zabrzmieć oczywiście, ale udało się wbić 10. poziom. Więc od razu się wziąłem za robienie misji na boja z wybiciem tych 100 łuczników wężowych oraz skorpionów. Powiem wam, że jak pobanowali trochę te boty, no to misję dało się zrobić, bo tak się trochę obawiałem, co będzie, jak te boty będą latać i wybijać te łuczniki, to mówię, kurczę, ja sobie odpalę misję, a przez te pół godziny to w sumie nawet pewnie mi się połowy nie uda zbić, no ale co, botów już tak, jak widać, moby są, czyli botów nie ma za dużo. Nie mówię, że w ogóle nie ma, bo tam są jeszcze miejscami widziałem, ale no coraz mniej, coraz mniej powoli je tam GF tępi. No i co? Ostatnie tutaj 5 sztuk. Też jakoś tam problemów one zbytnio nie stwarzały, ani te zawadiaki, ani te łuczniki za dużo nie biły, no ale mówię tam, ten Rubin robi też mega robotę, bo daje jednak tego defa, którego brakuje na takim niskim levelu. No i co? Ostatnie 3 sztuki. Tutaj jedna padła. Jeszcze tam gdzieś w międzyczasie udało mi się jakoś mogę pająka wydropić, czy tam ogon węża z plusem, to tam sobie zawsze sprzedam za kilka groszy. No i co, misja skończona. Więc zdajemy tutaj relację z T1. No i tam nam mówi, żeby przyjść za 8 godzin, mieć 500k w ekwipunku i będzie w końcu ten koń bojowy do odebrania. To co? Przejdźmy do tutaj pokazania możliwości tego szamana w V2. Ogólnie na początku powiem wam, że trochę żałuję, że zacząłem nim expić w V2, ale o tym zaraz. No i co? Aktywujemy sobie tutaj Rubin, tam wiadomo, tam ten Rubin 100 defa, wartość średnie, dzwonek na 40 poziom, tam czapka zwykła jakaś. Tutaj może nie będę tam całego ekwipunku wymieniał, wszystko macie tam pokazane, zobaczcie sobie. Tutaj kostium jest z woja, bo tam biegałem Razadora i tam akurat miałem 15 na ogień, to mówię, a sobie dobra, przerzucę na chwilę, byleby dobić te poziomy. Łącznie 75 na ogień, 340 defa, bufy są na M4. No i co? Tam ubrałem sobie miksturkę zarania jeszcze. Tutaj pelerynka.
I co, lecimy. Pierwszego spota takiego sobie wziąłem, bo mówię, ta ilość defa mnie przeraziła, że tam tylko 340 jest. No ale jak widać, te moby totalnie nic nie robią. No i ja tutaj ogólnie też siedziałem w tym V2, to tam prawie 50 levela, zamiast iść zobaczyć od razu do V3, bo tutaj tylko na jednym spocie sobie expiłem, a wiadomo, tam w V3 bym mógł sobie expić na 10 nawet spotów. To na pelerynkach to bym sobie latał, to myślę, że zamiast wbijać tam tego levela, co chciałem w 2 godziny, to wbiłbym w pół godziny. No naprawdę tam jest większy potencjał w tym V3 przy tej ilości mobów, a postać też nie latała sobie jakoś na autołowach, tylko starałem się expić na tych pelerynkach. Więc co, 42 właśnie jest dobijany. Tam jak widać, no jeden spot wystarczył, żeby wbić praktycznie kółeczko expa, więc tak czysta summa summarum. 4 spoty, 1 level, no takie 5 może, zależy pewnie jak się jeszcze zrespi, jak się jeszcze zrespią te wszystkie moby. Tu już sobie grzałem normalnie na środku, tam nie podbiegałem z nimi pod ściany, wiadomo, brakowało trochę tego damage'a, nie miałem jednak w taliku tego bonusu 30 na insekty oraz nie miałem siły ognia, no to na pewno tego dipsa brakowało tutaj. No ale co? Szło expić, najważniejsze, że te moby nic nie robiły, bo bardziej się obawiałem o te wywalanie, że nie wiem, będą mnie tam truć, HP mi się nie zdąży respić. No ale jak widać, tam bez żadnego w ogóle problemu ten exp bardzo fajnie leciał. Co tam wam mogę jeszcze powiedzieć? <laughs> Respiła mi się cały czas, znaczy się respiła, wiadomo, jak ktoś przebiegł, to mi się cały czas pojawiała królowa pająków. No a wiadomo, królowa pająków tam potrzebuje innego apsa, bo nie potrzebuje apsa na ogień, tylko na wiatr, więc praktycznie jak ona podeszła, no to takie dwa jej skille i szaman padał. Więc to tak trochę się też z celem mijało, ekspienie na spocie z nią. Więc tam sobie co jakiś czas odlurowałem ją, jeśli ktoś przebiegł, no to wtedy wiadomo, ona wracała też do mnie, no i znowu trzeba było ją tam odlurować. No i taka trochę z nią zabawa była. 44 level siedzi. Przejdźmy sobie do 45. Moim celem było wbicie 52 poziomu w tym materiale. Oczywiście się udało, wiadomo, ale chciałem sobie wbić właśnie 52, żeby mieć już skowyt tutaj na M i sobie czytać kolejnego skilla. W ogóle muszę te egzo pokupować i zacząć trochę intensywniej te skille czytać, żeby wbić już błogo i pomoc na G. I tak sobie to na spokojnie rozwijać, bo resztę to tam wiadomo, takie no, mniej ważne skille, chyba że chciałbym się pobawić w przyszłości tam w PvP czy coś, no to też będę musiał je sobie tam zrobić, ale to jeszcze wiadomo, ekwipunek tam i tak dalej, to tam daleka przyszłość. No, 46 level jest właśnie dobity.
Zostało w sumie tam już niedużo. No, ale zaraz sobie zobaczycie różnicę tam w V3. Tutaj nie pamiętam, do 50 chyba będę siedział. Czy 50, czy 49. Nie pamiętam, bo już chwilę temu wbijałem ten level. No i co? Kolejny tutaj. 47 tym razem. Odłamki też tutaj dosyć dobrze dropiły. Więc tam sobie można było przy okazji trochę ich nadrobić. Tutaj później expiłem sobie też na dwa spoty, bo tam był tutaj ktoś na autołowach ustawionych, ale go wywaliło, więc mówię, a dobra, to na dwa spoty sobie będę chwilę expił, później się ktoś tam znowu zalogował, no i expiłem sobie na jednego i tak w kółko. 47 level siedzi. No i co? Standardowo bufik, tutaj miksturka zarania, pelerynka i lecimy z dobijaniem 48 poziomu. Trochę tutaj wam też przyspieszyłem, po tym poziomie wam przyspieszyłem już expienie, żebyście nie oglądali cały czas jak ta <laughs> cały czas tej samej sekwencji, czyli pelerynka, bufik, pelerynka, bufik i tak do 50. No i co, tutaj już macie przyspieszone tempo, jak wbijam tam 49, 50 oraz 5.1, bo sobie zerknąłem na klipy i mniej więcej to tak będzie teraz wyglądało. I zaraz sobie zobaczycie, jak ta postać ogólnie sobie jeszcze radzi w V3, bo na 51, jak znowu mi się ta królowa pająków tutaj zleciała na spota, to mówię sobie, a dobra, idę zobaczyć, jak to tam wygląda wyżej. Tutaj 50 już taki fajny level. No i co, 51 właśnie jest dobijany, już ostatni poziom w V2, już teraz tylko myślę, że jak będę chodził expić, to w V3, chyba że tam będę na autołowach czy coś, to z tego co wiem, to wychodzi lepiej, jak się zostawi na autołowach w V2, a tutaj V3. No i co, takie miałem niepewność, czy postać na pewno sobie da radę z wybiciem tego spota, bo jednak ten damage był bardzo, bardzo mały. No ale jak widać, totalnie nic mi nie robiły, więc nawet jak ja bym to bił przez 10 minut, to i tak bym to prędzej czy później ubił. Kolejnym razem muszę sobie przygotować jakiś talizman czy coś na te insekty, albo chociaż, nie wiem, zrobić jakiegoś antycznego dzwona, którym będzie miał tam moc ognia w sobie, to zawsze ten damage trochę tutaj większy będzie. No i co, dobijanie już tam ostatnie procenty zostały, 52 level siedzi, więc bardzo fajnie.
Udało się, <laughs> sukces, postać V2 przeżyła, V3 też, więc git, teraz tylko do 7.5, ale to tam mówię, trochę trzeba tego wyloga znowu podszlifować, trochę trzeba te skille podciągnąć. No i co? To by było na tyle. Mam nadzieję, że materiał Wam przypadnie. Jeśli tak, no to nie zapomnijcie mordeczki ocenić. Zapraszam również do subskrypcji i tymczasem żegnam. Do zobaczenia w kolejnych materiałach z Metin2 na serwerze Polska oczywiście.